Witam, tu Aristejo. Może przed walką zajrzyjmy do koleżanek, może coś fajnego mają. No to akurat nie. Tutaj też nie. Hmm. A przecież parę pojedynków. O właśnie. Ręka smutku. Mhm. Otrzyma wartość, no ale wiadomo, tu nikt nie zginie z moich żołnierzy, więc tu akurat się za wiele nie zmieni, ale bierzemy to. I jeszcze tu zajrzymy. O właśnie, starożytna wiedza. Hmm. Co to w ogóle było? Aha, plus dziesięć, dobra. Yy, tu musimy pogadać, zamówić kolejny zwój. Oczywiście starożytną wiedzą. Mhm. Właśnie, miałem poziom nowy, ale to raczej za wiele nie zmieniło, co? Tu by można było się zastanawiać, ale nie. Hm. Muszę znaleźć taką godną armię. Mam naprawdę dużo szału, a pamiętam, że na cmentarzu... Gdzie był ten cmentarz? O, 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 właśnie, właśnie. Wiemy. Tak. Mm. Zaraza. I coś tu jeszcze było. Aha, blokuje specjalne zdolności celu. Mm. Czyli co, nie będziecie... Nie będziecie mogli rzucać. O. Znaczy się rzucać z dopałką oczywiście. Ghul. Poziom dwudziesty. Potworny krwiopijca, który powstał z grobu, żeby terroryzować lud Darionu. Atak czternaście, obrona dziesięć, intelekt trzy. Czyli taki bardziej fizyczny, ale bez przesadyzmu. Wystarczy spojrzeć, ale <laughs> atak ma większy. A spójrzcie na jego armię. Hmm. Pomyślmy. Nie, nie, no to budujemy Achika. Tutaj tak. Jak to objąć? Może zrobię tak, żeby wampiry ocalały? Czy może w ten sposób? Nie, bo łucznicy to jednak stanowi większe zagrożenie niż wampiry. Natomiast z tym jest problem, że mogą wskrzeszać, a ja mogę tylko śnieżycę po trzech takich ciągach puścić. Hmm.
Czyli coś takiego. O, pięknie. Jakbym w kręgle grał. Mhm. I teraz mamy mnóstwo szału i wydaje mi się, że dobrym pomysłem będzie przyzwać nasze dziecię wojny. Mhm. Oni się tu powinni skupić. A my w tym czasie pobawimy się w aczikowanie. Bo tu w ogóle się zrobiło już pusto. Ech, dobrze, dobrze. Tutaj nic. Mhm. Teraz tak. Hmm. Piękne miejsce, aż pięć jednostek oberwie. I tak trzymamy, bo to jest dobre. Mhm. W sumie, jeżeli ten nie będzie czarował jakimiś ofensywnymi tutaj, to już jest po bitwie. Aha, nie mam komu przekazać. No, fakt. Hmm, komu tu przylać? Hmm, bijemy szkielety. O, i tu można by było wystrzelać wampiry. Chyba że... Właśnie, bo gdyby zabrakło tutaj szkieletów, wtedy yy, no mogłyby te wszystkie jednostki bardziej się tutaj w kółko razem zebrać. Mhm. No, ale pewnie nie uda się wszystkich zabić, ale już różne rzeczy widywałem. O, proszę, udało się. I złolinek. Mhm. Dodatkowy ruch. To ma sens. Tak, i, i tu nic więcej. O właśnie, o to mi chodziło. Podchodzić, nie podchodzić. Hmm. I tak macie zablokowane te umiejętności, więc ochrona i nic więcej nie robimy. Hmm. Tu już można by strzelać. Pająki? A może jednak. Nie no, pająki nie są groźne. W tej chwili najbardziej on. Hmm. A, kajdanami się bawi, dobrze.
No i tak myślałem. Tu się nic wielkiego nie wydarzy. Ale podoba mi się to, że szał rośnie. Właśnie, właśnie. To jest to. Mhm. I jeszcze raz. Może tu. Uderzymy z szału. Świetnie. O, fajnie było podnieść. Ale to za chwilę. O, właśnie. Hmm. Uderzajmy. O, unik. Ale to nie jest problem. Ja ich raczej wystrzelam. Hmm. Jednak wolałbym skupiać się na początek na wampirach. Pajączki na pewno nie są groźne. Hmm, tutaj nic. Tutaj bijemy. Mhm. O, ale co to za zagrożenie? Zresztą pewnie uda się tutaj wspomóc kolegów. Mamy mnóstwo szału. A dziecię wojny sobie doskonale radzi. Hmm. Hmm. Dobrze, że jest bardzo pasywnym magiem. Znaczy w sumie to jest wojownik według mnie, jeśli chodzi o jego mm, statystyki, ale jednak ma... A nie, on miał tylko dwadzieścia punktów. Czy nie, nie, zaraz. To jest stan na chwilę obecną, on miał więcej. Może z pięćdziesiąt miał. Hmm. No ale pięćdziesiąt many to już pozwala na, na trochę... Aha, odblokowało się. Czyli to jest tylko przez jakiś tam okres. A zobaczmy tu. O. I pozamiatane. Resztę się dobije.
Mhm. Tutaj nic. Strzelamy. Aha, runkę. I pomyślcie sobie, jak szybko będą przebiegały pojedynki, kiedy już na maksa rozbuduję Acika. <laughs> To wtedy będę dążył do szybkiego zakończenia. O, książka. Nie no, to jest groźne, to trzeba priorytetowo potraktować. Bo to czasami przywołuje ofensywne czary. Eee, to jest problematyczne. Dobrze. Hmm. Oni są szóstą jednostką. To nie wygląda najlepiej. Strzału? To tak za bardzo nie wiem, czy mi się to uda. Hmm. Zobaczymy. Chyba, żebym... Ale nie no, przyspieszenie to jest coś innego. To, to musiało być coś, co inicjatywę bardziej, przy, bardziej przyspiesza, a, a to przyspiesza tylko szybkość celu. Czyli tak nie. A w ogóle jak to wygląda? O. No niestety nie zabiję. Ale mogłoby dosyć mocno osłabić. Czy tak? Nie, osłabimy to po prostu. Chodzi o to, żeby zużyć szał i żeby... Żeby księgę, można powiedzieć, byle co zabijało. Mm. A tu niestety nie dolecą. A wolę nie podchodzić. O właśnie. O, o, o. To był, to był bardzo dobry pomysł. Mhm. Same wampiry nie są groźne. Tutaj... Nie, nic nie przekazujemy. Teraz to tylko strzelajmy. Hmm, unik. Bijemy. Hmm, tu nic. Jeszcze się łudzą? Hm, że z nami wygrają? Obrażenia masakryczne. I kolejna okazja. Ale teraz w tej turze to już zginą na pewno.
Mhm. Hmm. Strzelajmy. I proszę, żadnych uników. O właśnie. I wykończamy. Świetnie. Skończyło się jego panowanie. O. Hmm, jaka kasa. Łowca głów. To jest coś... A, zaraz, zaraz. Fantalin. Ledwo udaje ci się otrzeć pot z czoła po wyczerpującej walce, gdy znajoma widmowa postać materializuje się wprost przed twoim nosem. Pozdrawiam cię, młody barbarzyńco. Skontaktowałem się z tobą z chwilą, gdy ustrojstwo Winchestera pokazało, że Ghula nie ma już między nami. Cóż, chyba powinienem pogratulować ci zwycięstwa. Było ciężko? Nie bardzo, cóż, udało się. Mi się zdecydowanie, łowco, z całej mojej armii zostały... <laughs> Ta, jasne. A, oczywiście luki są, ale to wynika z tego, że nie byłem po uzupełnienie hmm, moich no, sił. Nie bardzo. Nigdy nie wątpiłem, że dasz sobie radę. Miło, gdy ludzie spełniają twoje oczekiwania, nie sądzisz? Teraz lepiej spełnij moje oczekiwania, łowco. Masz na myśli nagrodę? Oczywiście, mój chłopcze. Nie ma problemu. Zamknij na chwilę oczy i co, uciekniesz? O co tu chodzi? Myślę, że próbujesz mnie oszukać. Zrób co mówi. To może pierwszą opcję. O co tu chodzi? Mój przyjaciel Winchester, współzałożyciel naszego klubu, wymyśla przeróżne techniczne ustrojstwa. Poznałeś już dystofon. E, mamy jeszcze tyle portator, a co za dziwne słowo, który pozwala w mgnieniu oka przesyłać przedmioty na duże odległości. To rozwiązanie zrewolucjonizuje pocztę, jak tylko wykonamy kilka poprawek. A, a jeśli tego nie zrobię? Cóż, w miejscu, w którym pojawi się przesyłany przedmiot, nastąpi oślepiający błysk i głośny wybuch, niczym błyskawica i grzmot. Jeśli zamkniesz oczy, nie oślepniesz. I lepiej zasłoń też uszy, chyba że chcesz skończyć jak głuchy. Peter. Co to za Peter? Co za Peter?
Ma na imię Peter, a że jest głuchy, to tak go nazwaliśmy. Hmm, przedstawię was sobie innym razem. Myślę, że próbujesz mnie oszukać. Znowu zaczynasz. Słuchaj, może o tym nie wiesz, ale jestem najbardziej uczciwym łowcą wampirów na świecie. A teraz bądź grzecznym wikingiem, zamknij oczy i zatkaj uszy. No dobra. Phantalin cię nie oszukał, gdy tylko doszedłeś do siebie po oślepiającym błysku, który wciąż jeszcze widzisz, mimo że zamknąłeś oczy, a w uszach przestało ci dzwonić, dostrzegasz lśniący pierścień leżący w trawie. Podczas wsuwania go do kieszeni zauważasz, że Phantalin wciąż tu jest. Jak twoje uszy? Co? Nic nie słyszę. Pytałem, czy mnie słyszysz? Nie krzycz tak, bo popękają mi bębenki. W uszach. Hmm. Wybacz, czemu wciąż tu jesteś? O, może zadanie będzie. Myślałem, że się domyślasz. O, widzicie? Domyśliłem się, młody barbarzyńca. Gdy rozprawiłeś się z królem, pomyślałem, że z pewnością drżysz z niecierpliwości, by stawić czoło kolejnemu potworowi. No jasne. Sam nie wiem. Hmm, nie, to mnie nie interesuje. Być może, ale tym razem nie wykpisz się tanim pierścionkiem. Och, mów, gdzie znajdę następnego potwora. Hmm. Taką właśnie postawę lubię. Zatem posłuchaj, udaj się na Westlik i odszukaj wampira o imieniu Mroczny Władca. Naprawdę, wampiry mają wyszukany gust, jeśli chodzi o imiona, ale to bije na głowę wszystkie inne. Tak, jest dość mroczne. O czym to ja mówiłem? Ach, tak. Mroczny Władca osiadł na cmentarzu na Westlik. W sumie mam tą okolicę oczyszczoną, z tego co kojarzę. Widocznie teraz się dopiero pojawi wraz z nowym questem i zbiera armię nieumarłych. Jak rozumiesz, nie możemy pozwolić, by ten pomiot zła bezkarnie rósł w siłę w tej części świata. Szczególnie, że to w pewnym sensie twoja ojczyzna. Hmm. No nie zupełnie natychmiast wyruszę, ale mogę mu to chyba obiecać, co? Cóż, ruszę na Westlik, gdy tylko znajdę chwilę czasu. Westlik leży daleko stąd, cóż. Chyba mogę tam popłynąć. To jest takie... <laughs> Dobrze, bierzemy pierwszą opcję. Ale nim się gdzieś tam udamy, to jeszcze musimy iść po posiłki, to raz. Druga sprawa, tu jeszcze jest sporo do, do oczyszczenia. Hmm. A w sumie nie wiem, jak silną jednostkę, czy też jak silną armię zebrał ten łobuz.
Głównie kasa tutaj była. Naprawdę nic nie zakopali. Tutaj coś leży. Hmm, zaraz się tym zajmiemy, ale wpierw chciałbym, o właśnie, ustalić, że nic więcej tutaj nie ma. Mhm. No nic. Po posiłki. Tu widzę, że jeszcze trzeba będzie sporo pogadać. Hmm. Właśnie, przyjrzyjmy się moim niewiastom. Tu nic. Tu też nic. Też. Hmm. Moje szanowne panie się obijają. Mógłbym coś z tych rzeczy rozwinąć, ale... Albo to. Jednak więcej many. A w którymś momencie i tak muszę w tym kierunku się udać, więc bierzemy. Hmm, tu chciałem przecież uzupełnić pewnie. Okej. I cóż. Na Fastland. Hmm. A właśnie, przecież ja dostałem Achika. Hmm, co to było? To nie. Aha, to jeszcze czternaście. Tu, no to jeszcze potrwa. Ile? Mam trzysta dwadzieścia dwa użycia, a potrzebuję czterysta. Hmm. Tutaj. Zabici bohaterowie wroga. A, no właśnie, właśnie. To, to właśnie, to jest to, o co mi chodziło. Czyli jeszcze potrzebuję dwudziestu i gdy ich, że tak powiem, poślę na inny świat, to będziemy mieli plus piętnaście do szału na początku walki z wrogim bohaterem, a w tej chwili mamy dziesięć. Tutaj, no smoki to wiadomo, nie walczyłem ostatnio za bardzo z nimi. Tutaj. Uuu, do tych trzech milionów to już tak dużo nie brakuje. Kryształki, no wiadomo, no to jeszcze potrwa. Chyba że zacznę rozbierać, ale ja dopiero będę rozbierał, jakbym maksymalnie to w... No, rozwinął. Hmm.
Tak. I teraz, co ja takiego chciałem? Pewnie czary. Przyjrzyjmy się. Na pewno tego nie chcę. W sumie po co ja to noszę? A to mi pozwoli szybciej osiągnąć hmm, no tą zakładaną sumę. Nad tym się zastanawiam, bo są takie... Chociaż nie, ja mam teraz tyle many i, i szał też szybko się od, od, odnawia. Dobrze. I teraz przez taką hmm, zwykłą ciekawość, jak ja stoję z kasą? Znaczy chodzi mi o w stosunku do Acika. A nie, no to tak aż za bardzo się nie... Nie przybliżyliśmy. Trzeba po prostu... A, ja zaraz jakiś pierścionek dostałem przecież. I to z zestawu plus trzysta do dowodzenia. No i dwadzieścia procent do punktów życia dla wampirów to jest akurat kiepskie i morale elfów spada. Aha, tylko w tych dwóch, nie, trzech pozycjach, znaczy lokacjach trzysta, a tu mam, też mam trzysta. To jednak może mieć sens, zwłaszcza że to obniża smokom. Mm, nie, nie, no to, to raczej nie będę z tego zadowolony. A właśnie. Mm. Jeszcze tutaj armię uzupełnimy. Spada, kurczę, wysycha źródełko. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym udamy się na Westlik i stłuczemy tego wampira.